Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania Not So Berry, pokolenie trzecie, Morganit. Ostatni odcinek zakończyliśmy dosyć intensywnymi staraniami o dziecko, ale pomimo tego wysłałam Andreę do pracy, żeby coś zarobiła i żeby również dostała awans, ponieważ jest bardzo, bardzo blisko awansu. Awans, ogólnie pieniądze bardzo nam się przydadzą. Nie wiem, co znowu tutaj się stało, bo znowu mam zaznaczonego tutaj ptaszka, że będziemy mieli awans, a nie mamy tego spełnionego i nie wiem naprawdę, dlaczego mi się to robi, e, czy jest jakaś przyczyna tego, no ale postanowiłam, że póki jesteśmy tutaj w gorących źródłach, matko Luka, on jest smutny, ojoj. Chyba jest smutny, tak, no. Wyszło jak wyszło. Guys, gdzieś mi się zgubił tablet. Nie wiem, o co chodzi, ale <laughs> chyba mi wpadł do wody. Nine. No i nie wiem, nie widzę go. Ślepa jestem, a nie mam go w wyposażeniu. Właśnie skończyliśmy malować i chciałam co nieco też tutaj sprzedać. Ojojoj. Okej, wystawmy to wszystko na Plopsy i wróćmy do domu, bo, bo, bo Mac tak średnio się czuje. No i co? Wróciliśmy do domu. Standardowo pranie trzeba nastawić, czyścić tacę na kłaczki. Przysięgam, przeprowadzimy się do dużego domu. To na pewno nie będę tam miała pralki. Nie, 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 dziękuję, dzięki wielkie. Nie mam zamiaru na to tracić czasu. Czekamy też, aż Andrea wróci z pracy. Póki co. Zjemy sobie zaraz jakąś kolację. <laughs> Bardzo późną kolację o drugiej w nocy, no ale co tam, poczekamy, aż nasza małżonka wróci, również sobie coś przekąsi i przy okazji zrobi sobie test ciążowy. Liczę, że to już będzie nasza ostatnia próba. Co ty w ogóle tu robisz, typie? Aha, to jest brudne. No dobra, nikt tego nie schował i ubrania zrobiły się brudne. Nie wnikam nawet. Nawet mi tu specjalna muzyczka nie wyskoczyła, ale zostaliśmy awansowani na szefową kuchni, także zarąbiście. Kasa nam się przyda i to mega. E, będziemy pracowali cztery dni w tygodniu za dwieście pięćdziesiąt trzy e, simoleony, więc póki co, słonko, ty sprzątnij to, zaraz pójdziesz spać, ale w międzyczasie musisz tutaj wszystko e, ogarnąć. Czy jest tu coś jeszcze do mycia? Nie bardzo. Czysto jest w miarę. Porozmawiaj ze swoją żoną, opowiedz dramatyczną historię o tym, co się działo w ogóle w onsenie. Tak, niedźwiedź jakieś bzdury tutaj gada. E, a my w międzyczasie skoczymy sobie zrobić jeszcze test ciążowy. O, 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 pranie, pranie? Czy nam się pralka zepsuła?
O nie, zepsuła się. Ajajaj, niby miały być suche. Zresetujmy obiekt, wysusz ubrania jeszcze raz. Andrea w międzyczasie pójdzie zrobić sobie test ciążowy. Zobaczymy, czy... No szkoda, że nie mogę zamówić ulepszenia. Pooglądaj sobie chwilę pranie w międzyczasie. A Andrea idzie zrobić test. Guys, robimy to. Trzymajcie kciuki, że nam się uda tym razem. Czyżby? Ma inną minę. Jest! O mój Boże! Dziękuję! Jej! Mac, ty nawet nie waż się, wstawaj! Wstawaj, chłopie! I bierzemy to, dzielimy się informacją o ciąży. Tak, tak, staniecie tutaj? Pokażesz mu? O, już ma brzuszek! <laughs> Cudownie, cudownie. Robię screeniki. Powiem wam, że już miałam szczere obawy, że nic z tego nie wyjdzie i że nie będziemy mieli tego dziecka. No ale na szczęście Andrea ma przynajmniej tą płodność minimalną. Andrea, ale ja ci bluzkę dałam po prostu rozchełstaną. O, no, słodziaki. No, pokażcie mi się tu. Ale na szczęście tak, mamy to kolejny, kolejne pokolenie tak naprawdę w drodze, także mamy to pokolenie kwarc. Jest tutaj w brzuchu <laughs> Andrei. O, uroczo, uroczo. No to teraz jeszcze tylko przeprowadzka do nowego domu. Bardzo mnie to cieszy. Czy ja w ogóle mogę... Czekajcie, gdzie ja tu mam interakcje społeczne, rodzinne pogaduszki z Miguelem. Od razu musimy dać tacie znać. Mama pewnie śpi, więc dzwonimy do taty. Coś czuję, że się... <laughs> że niestety nie odpowiada. No kurde, czwarta nad ranem, a ta będzie w sumie dzwoniła. Co takiego? Ja śpię, zadzwoń później. No weź, no. No dobrze, idź spać. Nie będę cię męczyła, dziewczyno. Ty też idź spać. I jednym słowem widzimy się rano. Strasznie, strasznie długo mi tu śpią, ale w sumie się nie dziwię, skoro położyli się spać o piątej. Tyle emocji. Może niech Andrea wstanie, nasza domowa kucharka. Niech idzie przyrządzić coś na, powiedzmy, śniadanio, yy, obiad. Poranne mdłości, o nie, o nie. I zachcianka na słodkie jedzenie. Dobrze, słonko, najpierw przygotujesz coś tutaj. No, brzuszek już ma, ale trymestr Drugi trymestr za osiemnaście godzin. Jutro mamy morsowanie. Nowe życie w środku, świetnie. E, no, przyszły tata widzę też już się budzi. E, wyłącz alarm. Ogarniemy tutaj, wyładuj i odłóż pranie. Oj, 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 weź to wyczyść. E, czy mógłbyś w ogóle porozmawiać z Andreą? Czy my możemy w ogóle porozmawiać z nią na temat naszych obaw dotyczących e, śmierci? Chociaż ona jest w ciąży, nie chcę jej obarczać takimi strasznymi rzeczami. Skarbie, ty tutaj tego okonia położyłaś. A ty nawet głodny nie jesteś, chłopie. Ja ci tu śniadanko przygotowuję. E, a ty co? Wyładuj i przenieś włóż do suszarki. Jestem ciekawa, czy my dostaniemy awans. Jejku, powiem wam szczerze, mam nadzieję, że nie. Musimy to w ogóle wszystko sobie y, nadrobić tutaj ładnie, więc może zagadajmy do naszej żony. Komplementy. Schlebiaj. To po pierwsze. <laughs> Komplementy. Pochwal strój, że ma zarąbistą piżamkę. Eee, Mac, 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 może Mac niech pracuje z domu, co? Spędzimy ten dwa tysiące sześćset zarobiliśmy, zarąbiście, zarąbiście, super.
Way.
E, to będzie okazja, e, żeby trochę popracować nad swoimi umiejętnościami.
Wong. Laku Mafesh.
E, przyjazne, czy my coś jeszcze możemy powiedzieć?
Sweat. Chima Rabu.
Czułość...
Steve Poingle.
Czułość, rodzinny całus. Jak wygląda rodzinny całus? O, słodziaki wy moje. Myślę, że w przyszłym odcinku moglibyśmy się wybrać na, na, na U S G.
Zarb's Canoe.
Jeśli jesteście ciekawi, dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy chcielibyście poznać płeć dziecka przed porodem.
Shamagra. Blur Florona. Nisa Faba.
Co ty tu masz? Pracuj ciężko w pracy.
Uchima Golarga
Nie, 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 nawet mi się nie waż, nie będziesz pracowała ciężko w pracy.
Sensi.
Pamiętam, jak, jak Safira w drugim pokoleniu poszła do
Schwarzar.
Boy.
pracy, pracowała ciężko i mi dziewczyna poroniła, także to nie jest nic fajnego.
Donafario Divisha. Chech
Nie będziemy takich rzeczy robili.
Sohi Spoon.
Znajdź natchnienie, skupiając się na przygotowanym na tablicy stylu obiekcie. A my coś tu mamy w ogóle? Czy my tu możemy jakieś koncepty w ogóle? Oceń koncept. Coś jeszcze możemy tutaj ocenić? Nie za bardzo. Oceń koncept. O. Dobra, ty tutaj się wpraw w jakiś e, nastrój. E, przebierz się w coś normalnego. Aj, dziewczyna nam zwymiotowała tutaj, biedna Andrea. E, no nic, w międzyczasie chciałabym... Kurde, powiem wam szczerze, że coś bym tutaj pokombinowała naszą Andreą. Wyczyść tacę. Słuchajcie, robimy pranie, ale mamy też ciąża... Gdzie my tutaj mamy?
A, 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 gdzie ja chciałam? Myślałam, że możemy iść. Znajdź pożądane jedzenie. Tak, lecimy po coś słodkiego. Skoro dziewczyna ma zachcianki, to kim ja mam być, żeby jej tego... O, już mamy! Znalezione natchnienie. No i super, ty jesteś mega skupiony. E, co my moglibyśmy porobić? Charyzmę? Nie, malowanie, umiejętności literackie. Chyba jedyne co... Dobra, niech on sobie usiądzie na chwilę. Nie, żadne śpi. I napisz felieton. I jak tylko napiszesz felieton, to ćwicz umiejętności literackie. Nie chcę, żeby on był pisarzem, także ja mu nie będę zadawała żadnych książek do pisania specjalnie. Ale myślę, że samo poćwiczenie troszeczkę mu powinno wystarczyć. Także niech popisze sobie felietony, bo chciałabym, żeby mi chociaż nadrobił ten jeden, ma dwa. Więc chociaż żeby mi zdobył ten ósmy poziom, dużo nam brakuje. A pisanie idzie dosyć żmudnie, zwłaszcza kiedy nie ma się zainspirowanego nastrójnika, więc na razie nic z tego. Czy ty jesteś zadowolona, że zjadłaś to, co miałaś zjeść? Zachcianki poskromione. Andrea czuje się teraz znacznie lepiej, gdy te zachcianki zostały zaspokojone. Dobrze, ale chyba poszłaś... Już myślałam, że poszła zwymiotować. No i co? Znowu się zepsuło, także wyczyść tacę i, i, i zatrudnij złotą rączkę. No i co? Mam pralki z gry. W dalszym ciągu jest kiepsko, więc no, jest jak jest. No i tak, mamy jakąś czarną passę, bo nie dość, że zepsuła nam się pralka, to jeszcze zepsuł nam się komputer, więc zarąbiście. Myślę, że póki co chyba zagadamy z Matsem. Chciałabym z nim porozmawiać na temat ciąży. E, pomartw się może trochę, że przybierzesz na wadze. I poproś o towarzyszenie przy porodzie. Myślę, że to jest mega ważne. I myślę, że Andrea by tego chciała. No przeuroczo wygląda z tym brzuszkiem. Trzeba się już, wiecie, troszeczkę zacząć organizować, zaplanować, jak chcielibyśmy, żeby wyglądał pokój dla dziecka. No ja myślę, że on będzie dosyć zachowawczy, elegancki, utrzymany w bieli. No taki jest następny kolor kolejnego pokolenia. Porozmawiaj o dekorowaniu pokoju dla maluszka. O, przyszedł pan. Nie, to przyszła pani, ta sama co zwykle. Ona już niedługo na emeryturę przejdzie. Słuchajcie, co ja chciałam jeszcze? Ciąża i rodzina. Zaproponuj pójście na zajęcia z wczesnego rodzicielstwa. Myślę, że to zarąbisty pomysł. Pójdziemy razem na zajęcia. Myślę, że razem będzie im raźniej. Tak, razem y, raźniej. Nie wiem, co na to Matsik, ale czy ona go już wyciągnęła? W sensie teraz, zaraz?
Aha, spytała się go, no i poszli razem. Dobrze, uczcie się, uczcie. Dowiadywanie się ważnych rzeczy. Trwająca lekcja rodzicielstwa. O rany. Jest tak wiele rzeczy związanych z opieką nad dziećmi. Bez względu na to, czy robiłeś to wcześniej, czy nie, informacje łatwo przytłaczają. Matt skupia się na próbach zintegrowania wszystkiego. No może to być trochę ciężkie, ale o, wyjątkowe połączenie. Dobrze. Drugi trymestr za dwanaście godzin, czyste ubranie, no cudownie, cudownie. Teraz czekamy, aż wrócą. O matko, Andrea zaczyna pracę za godzinę. I tak w sumie prawie wyszło na to, że tak, Andrea popędziła e, od razu do pracy. Coś tu mamy? Doskonała lekcja. Andrea zachowała wiele informacji z tej lekcji wczesnego rodzicielstwa. Dzięki temu perspektywa posiadania dziecka pod jej opieką staje się mniej przerażająca. Mats, przypuszczam, że tak samo. Tak, dokładnie. Zajęcia były krótkie <laughs> i Mats nie zapamiętał tak wiele informacji, jak miał nadzieję, ale i tak były wystarczająco pomocne. No świetnie, chłopie, świetnie, dobrze. Skoro tak, to weź zapłać tej pani, żeby już sobie poszła. Odwołaj ją. A ja jeszcze chciałam, żeby to naprawiła. Nie da rady, wysuszymy ubrania. Boże, mam już dosyć tych pralek, będę wam narzekała, ale po przeprowadzce, a będzie to myślę w przyszłym odcinku albo pod koniec tego odcinka. Może i tak, chyba pod koniec tego odcinka. Lucy? Wiesz, co mówią na mieście? Malowanie obrazów na festiwalu miłości to podobno świetna sprawa. Chcesz spróbować? W sumie przydałoby nam się trochę pomalować. Yy, czy to taki dobry pomysł? A dobra, w sumie nigdzie nie wychodzimy, a wy już dawno nie widzieliście Lucy. A Lucy przeszła metamorfozę dzięki Matsowi, chociaż może wam ją pokazywałam, może nie. Na pewno robiłam screeny. Dobra, idziemy. Jesteśmy na Festiwalu Miłości, oczywiście leje deszcz. Wzięliśmy ze sobą e, oprócz Lucy e, oczywiście naszą siostrę Megan i naszą e, przyjaciółkę z pracy Akinę. Gdzieś ty pobiegł? Zamów <laughs> zamówić drinka od razu, no tak. Szturm na bar. Myślę, że Mats w pewien sposób świętuje ze znajomymi to, że będzie tatą. Ale ja też, powiem wam szczerze, chciałabym przede wszystkim coś chyba namalować. Obraz może, średni obraz abstrakcyjny. Może coś z tego będzie, chociaż ty to nie jesteś najlepszym malarzem. Ale tak, takie było nasze pragnienie, żeby tutaj chociaż trochę tych punktów zebrać, więc niech Mats coś namaluje. Oczywiście używa, widzę, swojego ulubionego różowego koloru. Malujemy, Matsik, malujemy. Może wreszcie ci coś wyjdzie. Ty, słonko, Boże, nie pracuj ciężko, normalnie. Jejku. A najlepiej to y, żartuj, wyluzuj. Wyluzuj totalnie. Nie, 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 nie. Proszę mi się nie przemęczać, bo zawału dostanę przez ciebie. Powiem wam, że z całą pewnością, co można powiedzieć, że jest to obraz. <laughs> Zdecydowanie jest to obraz, który powstał. Eee, weź sobie, schowaj do wyposażenia. Gdzie ty mi, gdzie, gdzie ty typie idziesz? Czy to nasz tata i w co on jest ubrany? Dominik, ale przynajmniej ma dopasowane skarpety do swetra. Gdzieś ty polazł do tej pani? Co ty robisz? No, to poszedł się przywitać i tyle. E, właśnie, zapytajmy guru o aktualny związek, ale to za chwilę. E, I nalejmy sobie razem e, herbatę z wiśni. Schowałeś ten obraz, czy ty będziesz myślał nad nim tak intensywnie? Ja wiem, cudo, wygląda dokładnie jak te plamy tutaj przypadkowe na, na tej sztaludze. Ja pierdzielę, no cud, cud. Wiecie, teraz to już takie pobite gary, e, jeśli chodzi o nasz związek, e, ale mam nadzieję, że nic smutnego nam nie powie, chociaż on i tak teraz jest przygnębiony, bo jest nieprzyjemnie mokry.
Awavine.
E, liczę na to, że nie powie nam nic w stylu, że Andrea to najgorsza partia pod słońcem, ale on wcale dobrze nie wygląda.
Awavine. Fibweni Dopsy. Wibs. Runa.
Ten związek przetrwa wieki, no mam taką nadzieję. Dobra, pijemy herbatkę z wiśni. E, tam w tle sobie romansują. Poprośmy Guru Miłości jeszcze o podzielenie się mądrością. Gdzie ty jesteś? Czy wszyscy twoi znajomi cię gdzieś... Chyba tak. Chyba cię porzucili. No nic, świeżo upieczony tatusiu. Zamów jedzenie ze... O, jeszcze sobie coś może zamówimy. Czy tu jest jakieś jedzonko? Kurde, akurat musieli zamknąć. No i tak, słuchajcie, choćbyśmy bardzo chcieli, to niestety nie chcą <laughs> otworzyć nam stoiska. Po chamsku jest zamknięte, sprzedawca gdzieś sobie poszedł, a Andrea właśnie w tym momencie wróciła z pracy do domu. No i co? I gdzie jest Lucy? No i wszyscy sobie poszli gdzieś tam. No to co? To my też chyba wracamy. Idziemy odpocząć. Dobra, wygląda na to, że nikt nie przyszedł naprawić nam kompa. Andrea bierze sobie prysznic, odpoczywa sobie dziewczyna. My myślę, że możemy skorzystać z toalety. Nie jesteś w ogóle głodny. Eee, ty za to jesteś głodna, więc sobie coś przekąś. Weź resztki. Eee, akurat zabawy ci nie brakuje, ale Matsowi brakuje, eee, więc on się przez chwilkę zajmie tobą. Eee, przeszukaj kieszenie. No przyszłaś tutaj porozmawiać z mężem. No już myślałam przez sekundę. Już przez sekundę myślałam. Eee, zagadaj z tą swoją małżonką. E, popisuj się odciskami na dłoniach. E, dyskutuj o modzie. Boże, uwielbiam Andrea po prostu. Jejku, my w najbliższych dniach będziemy musieli się zająć yy, wyprawą na Górę Komorebi. Co ci się stało? Odstawienie aktywności. Ja pierdzielę, no niedobrze. No to niedobrze. Jedyna aktywność, jaką mogę ci <laughs> zaproponować, to... O, Andrea z przyjemnością przysłuchiwała się, jak Mac opowiada o swoich zainteresowaniach. To naprawdę ujmujące, gdy Simowie z entuzjazmem mówią o swoich pasjach. Czy można powiedzieć, że Andrea lubi rozmowy o zainteresowaniach? Myślę, że tak. Skoro już tak ma, a później weźmiemy bara bara, także szamaj tą sałatkę, Andrea. Dobra, dosłownie na chwilkę y, zajmiemy się sobą. Y, więc tak, dajmy im odrobinę prywatności. Matko, co ty tu masz? Brakuje mu, potrzeba świeżego powietrza. Tak, ja muszę się nim zająć, a to nic nie wskazuje na to, że będziemy mieli na to czas. Plus on jest mega zmęczony. Nie zastosowano antykoncepcji, ale w tym momencie to nie ma większego znaczenia. E, chciałam, żeby on jeszcze poszedł sobie, wypij sok energetyczny. O, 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 o! Ktoś chce kupić nasz obraz. Jak to się robiło? E, czekajcie, on powinien być tu zaznaczony, chyba nie. Dostarcz za pośrednictwem Plopsy. Co ty tu robisz? Odchwaszczanie. Nic nie odchwaszczaj, chłopie. No i dupa. Dobra, to koniec. Nie będzie joggingu <laughs> w środku nocy, ale przynajmniej sprzedaliśmy obraz i nikt nie przyszedł do, do naszego komputera. No i świetnie. Słuchajcie, widzę się z wami rano. Mac uprawia poranny jogging, oczywiście z gołą klatą, także niech sobie idzie. Pobiega trochę po okolicy, bo był mega spięty z tego powodu, że odstawił aktywność. No może niedługo będziemy mieli troszeczkę więcej na to czasu. Póki co myślę, że obudzę. Matko Andrea, ale ty masz duży brzuszek. Boże, mam nadzieję, że to nie są bliźniaki. Guys, nie, nie, nie. Trzeci trymestr za dziewiętnaście godzin. Chodź tu, skorzystaj sobie. Weź resztki. I czy my w ogóle możemy tutaj poćwiczyć? Nie bardzo. Przybierz pozycję. O, możemy pozycję powitania i pozycję drzewa. Troszeczkę sobie poćwiczyć. E, laptopa mamy już naprawionego. Także spoczko. Sprzedaliśmy jeszcze e, drugi obraz, więc trochę jeszcze sobie zaoszczędziliśmy pieniędzy. W międzyczasie, co chciałabym zrobić, to usiąść i wziąć pożyczkę. Pożyczkę na zakup nowego domu. Stwierdziłam, że no nie ma sensu, nie będę tutaj zbierała, nie wiem ile teraz mi brakuje, ale pewnie z jakieś piętnaście tysięcy, tak mi się wydaje, no to już nie będę brała, nie będę zbierała, bo się zanudzimy tutaj. Przy tym ściągnęłam sobie moda.
E, więc weźmiemy sobie kredyt o wartości, słuchajcie, pięćdziesięciu tysięcy na trzydzieści sześć rat. Myślę, że nic nam nie szkodzi. Przy naszych zarobkach, nawet jeśli trochę pieniędzy nam zostanie, to będziemy w stanie, mam nadzieję przynajmniej, e, spłacić ten kredyt jakoś. No zobaczymy. Bank zatwierdził wniosek kredytowy Sima Mac. Musi on zapłacić co najmniej pięć procent kwoty kredytu, aby móc wziąć, e, kolejny, więc mamy, uwaga, sto dwadzieścia tysięcy, więc jesteśmy dosłownie o krok od, e, wzięcia i kupienia wymarzonego o domu. Tak, no już nadszedł, nadeszła wielkopomna chwila. Także, y, ja myślę, że już będziemy kończyć ten odcinek, więc w kolejnym odcinku spodziewajcie się, e, no, że zobaczycie już wreszcie, jak wygląda nowy dom Andrei i Matsa. E, no i co, tradycyjnie, jeśli ten odcinek Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie, tak żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!